Witam Cię serdecznie. W tym krótkim nagraniu chcę Ci pokazać, powiedzieć o tym, co to jest follow up. Otóż każdy autoresponder ma taką opcję, że możesz przypisać czy też zapisać w nim tak zwaną kolejkę maili, czyli właśnie wiadomości follow up. Co to oznacza? Wiadomości follow up są to wiadomości e-mail, które zapisujesz w systemie i są one później automatycznie wysyłane do Twoich subskrybentów w takich odstępach czasu, w jakich chcesz. Czyli na przykład te wiadomości e-mail mogą być wysyłane codziennie, mogą być wysyłane co kilka dni, czy też co kilka tygodni. To tylko i wyłącznie od Ciebie zależy, jak sobie ustalisz w systemie te wartości. I tak jak tutaj możesz zauważyć na przykładzie, to są akurat wiadomości w języku angielskim, czyli wysyłka tutaj pierwszej wiadomości może nastąpić natychmiast po zapisie na listę mailingową. Kolejna wiadomość zostanie wysłana pierwszego dnia, czy też dzień po zapisie na listę mailingową. Następna, trzecia wiadomość zostanie wysłana dwa dni po zapisie na listę mailingową i tak dalej. Czyli te wiadomości mogą być wysyłane codziennie, co kilka dni, lub też może być kilka wiadomości jednego dnia wysłanych. To tylko i wyłącznie od Ciebie zależy, jak sobie to wszystko ustawisz. Natomiast co to daje Tobie? Dzięki autoresponderowi, czy też systemowi mailingowemu i kolejce maili, którą sobie stworzysz, możesz w bardzo dużym stopniu zautomatyzować swój biznes. Czyli posiadasz przykładowo stronę przechwytującą, na którą zapisują się ludzie. Reklamujesz tę stronę w internecie, na Twoją listę mailingową zapisują się osoby poprzez tę właśnie Twoją stronę przechwytującą i otrzymują kolejkę maili, którą sobie stworzyłeś, stworzyłaś jakiś czas wcześniej, czyli nie musisz za każdym razem do tych osób wysyłać tych samych wiadomości każdego dnia. Robi to za Ciebie system. Czyli tak naprawdę Ty możesz skupić się na promowaniu swojej strony przechwytującej, a autoresponder dużą część robi za Ciebie. Czyli te osoby otrzymują konkretne wiadomości, na przykład na temat danego biznesu, plus przykładowo link referencyjny do rejestracji do danego biznesu jest wysyłany w tych wiadomościach, czyli na automacie pozyskujesz partnerów do swojego biznesu. Większość ludzi oczywiście twierdzi, że nie potrafią stworzyć sobie takich wiadomości e-mail, że nie potrafią stworzyć sobie takich wiadomości follow up, dlatego też my, jako grupa A I O P Team Polska, stworzyliśmy wiadomości dla naszych osób, stworzyliśmy całą kolejkę wiadomości follow up, stworzyliśmy cały system, łącznie z stronami przechwytującymi do promowania biznesu All in One Profits. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś skorzystać z tego wszystkiego bezpłatnie, płacąc jedynie abonament w All in One Profits, to dołącz do naszej grupy. Aczkolwiek chcę Ci jeszcze pokazać przykłady zarobków, jak to może wyglądać, bo w All in One Profits możesz zarabiać od siedemdziesięciu pięciu procent do stu procent prowizji, plus są dodatkowe jeszcze bonusy, tak zwane na start, czyli Twoje prowizje mogą wyglądać podobnie jak na przykład tutaj w przypadku jednego z użytkowników. Prowizje po dziesięć dolarów, po trzy dolary lub też po piętnaście dolarów. I tak jak tutaj możesz zauważyć, to są prowizje z ostatnich dwóch miesięcy. Tutaj jeden z użytkowników zarobił sobie dwieście siedemdziesiąt dolarów w ciągu ostatnich dwóch miesięcy. Tutaj mamy drugi przykład, gdzie użytkownik zarabia po dziesięć i po piętnaście dolarów. I zwróć uwagę na daty. Tutaj mamy prowizje otrzymywane czasem codziennie, czasem co kilka dni. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś również zarabiać w taki sposób, w dużej części na automacie, że system, nasz system wykonuje za Ciebie dużą część pracy, a Ty otrzymujesz prowizję, to sprawdź naszą grupę, dołącz do nas i zobacz, tutaj mamy prowizję trzysta piętnaście dolarów za ostatnie dwa miesiące. Oczywiście są to tylko dwa przykłady i one nie pokazują całych możliwości, które daje firma All in One Profits, bo tak naprawdę z planu zarobkowego wynika o wiele więcej. Wynika to, że możesz osiągnąć dużo, dużo więcej, aczkolwiek musisz też się zaangażować w ten projekt. Jeżeli chcesz otrzymać od nas bezpłatnie cały system do budowania swojego biznesu w oparciu o All in One Profits, jeżeli chcesz otrzymać gotową kolejkę wiadomości follow up, bo nie potrafisz sobie takich przygotować, chcesz uzyskać dostęp do naszej platformy szkoleniowej zupełnie bezpłatnie, to pod tym nagraniem wideo kliknij link, zapisz się na listę mailingową i już za chwilkę otrzymasz na swoją skrzynkę e-mail więcej informacji na temat projektu All in One Profits oraz na temat współpracy. Także pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.